Myślenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Listopadowy chłód i deszcz na zewnątrz oraz gorąca atmosfera przez niemal 2 godziny koncertu towarzyszyły występowi Myślenickiej Orkiestry Kameralnej Concertino, jaki miał miejsce w ostatnią niedzielę listopada w sali widowiskowej Myślenickiego Ośrodka Kultury i Sportu. Tym razem naszymi muzykami dowodził wybitny skrzypek Piotr Pławner, pochodzący z Łodzi artysta, który nie po raz pierwszy współpracował z Myślenicką Orkiestrą. Podczas koncertu był nie tylko solistą, ale także dyrygentem.
Ja jestem skrzypkiem solistą i zazwyczaj no, w większości absolutnej moje koncerty to są koncerty jako skrzypka solisty z orkiestrą. Natomiast kilka razy w sezonie też dyryguję no, coraz większymi symfoniami i to jest coś, co mnie bardzo, bardzo pociąga, co sprawia bardzo dużą radość. Ja to troszeczkę kojarzę z muzyką kameralną. Jest to współpraca z dużym zespołem, co chwilę są jakieś dialogi pomiędzy poszczególnymi instrumentami. No, od dawna mnie to bardzo rajcowało i cieszę się, że właśnie tak piękne symfonie jak Siódmą Beethovena mogliśmy tutaj wykonać.
Siódma symfonia Beethovena dlaczego? Dlatego, że jest to jedna z trzech najpiękniejszych symfonii Beethovena. Graliśmy do tej pory piątą. No i chcieliśmy zaprezentować myślenickiej publiczności teraz siódmą. I tutaj solista zaproponował nam również utwory solowe, jakie moglibyśmy wykonać. Dlatego też między innymi Walc Czajkowskiego. Troszkę chcieliśmy też rozpocząć od muzyki klasycznej, później przejść bardziej w takie rejony romantyczne.
Muzycy zagrali również utwory takich wybitnych kompozytorów jak Wolfgang Amadeusz Mozart, Franciszek Schubert oraz Jules Massenet.
Jest to zespół o bardzo dużym potencjale, dlatego też <laughs> przyjeżdżam z dużą przyjemnością i no, inaczej rzeczywiście bym się nie pojawiał. Wykonujemy razem coraz bardziej ambitny program.
No, bardzo nas to cieszy, że pan Piotr tak o nas ciepło myśli. No, myślę, że powolutku rozwijamy się i dzięki właśnie tak wspaniałej współpracy, jaką udało nam się nawiązać. Myślę, że ta współpraca będzie przez następne lata rozwijana i będziemy grać z Piotrem Pławnerem i on jako generalnie w roli dyrygenta.
Niespełna dwugodzinny popis muzyczny orkiestry Concertino widzowie nagrodzili owacją na stojąco, a wychodząc nie szczędzili ciepłych słów pod adresem artystów.
Jestem trzeci raz i zawsze jest naprawdę warto. To są niesamowite doznania i świetnie, że coś takiego dzieje się w Myślenicach. Nie trzeba jechać do Krakowa, nie trzeba wydawać dodatkowych pieniędzy na transport, tylko można spędzić te fantastyczne chwile tutaj w Myślenicach.
Warto było, bardzo było miło, fajnie. No niepowtarzalny urok tego koncertu.
No moim zdaniem było warto przyjść, bo pan przyjechał ze Szwajcarii, bo wiem, że tam mieszka. No i przedtem miałem z nim warsztaty w szkole muzycznej i uważam, że warto było przyjść.
No, wspaniały koncert, przepiękny. No, nie jest może tak łatwo wysłuchać czegoś takiego, a tutaj no, rzut kamieniem, bo w Myślenicach można posłuchać czegoś pięknego. Gratulacje dla całej orkiestry.
Pozostaje mieć tylko nadzieję, że te koncerty będą tutaj w Myślenicach realizowane nadal. No i będziemy coraz ciekawsze programy wykonywać. Ja mam nadzieję, że na pewno nieraz jeszcze zagoszczę.
Najbliższy koncert to będzie 6 stycznia. Będzie to tradycyjnie Wielka Gala Noworoczna. Nie chcę jeszcze zdradzać, jakie będziemy grać utwory i kto będzie występował, natomiast serdecznie już zapraszamy.